Na szkolnych jasełkach. Za chwilę zaczniemy. Bardzo proszę, żebyście wyciszyli telefony, odłożyli je najlepiej gdzieś głęboko do plecaka albo do kieszeni, żebyście mogli skupić się na tym, co za chwilę będzie się tutaj działo na scenie. Reżyserki Jasełek dzisiaj nie ma, pani Marzeny Piepiórki-Holz, która tutaj pięknie przygotowała wspólnie z aktorami to przedstawienie i mogliśmy je podziwiać w zeszłym tygodniu. Natomiast nadzorować będzie pani Agnieszka Brzustewicz, która odpowiedzialna też jest za ten piękny chór śpiewający. Także życzę wszystkim miłego odbioru. Można wspólnie znane pieśni i kolendy śpiewać razem z chórem. I już stojąc tutaj życzę Wam wszystkim wesołych świąt, spokoju, odpoczynku, tego, abyście mieli jak najwięcej czasu na nadrobienie zaległości w telefonach i żebyście spędzili te święta ze swoimi rodzinami, znajomymi, przyjaciółmi. Wszystkiego dobrego również w nowym roku, żebyśmy się w 2024 spotkali wypoczęci, uśmiechnięci i gotowi do nowych wyzwań. Zapraszam już aktorów i
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać. Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen piękny, nadzwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc.
Naszą gwiazdę tę świętą noc. Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd. Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jaskot ulic wielkich miast. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważnym mogło się stać. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc.
Otul się magią świątecznych dni, jak ciepłym szalem. Kolorowymi lampkami na choince naciesz oczy, dźwiękami kolęd uraduj uszy. Serce wypełnij serdecznościami z przysłonych kartek świątecznych. Zapomnij o wszystkim, co smuci i boli. W ten czarowny zimowy wieczór wybierz się na wędrówkę z Maryją i Józefem. Zabierz się z pasterzami i mędrcami do Dzieciątka. Przyjdź do tego, który daje wiarę, że to, co niemożliwe i to, co trudne, daje życie. Przyjdź do tego, który daje miłość.
Żyła kiedyś sędziwa pani, która spędziła wiele godzin dnia na pobożnych modlitwach. Pewnego razu usłyszała głos Boga, który mówił do niej.
Dziś przyjdę cię odwiedzić. Przyjdę.
Możecie sobie wyobrazić radość i dumę staruszki. Zaczęła sprzątać, czyścić, wyrabiać ciasto i piec ciastka.
Zastawiła stół, a potem ubrała się w najpiękniejszą suknię i zaczęła oczekiwać na przybycie Boga. Po pewnym czasie ktoś zapukał do jej drzwi.
Moja miła sąsiadko, proszę, pożycz mi odrobinę soli.
Na miłość boską, odejdź stąd zaraz. Nie mam czasu na takie głupstwa. Czekam na dobrego Boga, który ma dziś do mnie przyjść.
Po pewnym czasie ktoś znowu zapukał.
Proszę pani, proszę pani, mam ze sobą nici, mydełka, guziki. Towar tani, bardzo dobry, jeśli pani kupi.
Czekam na dobrego Boga. Nie mam czasu. Przyjdź innym razem.
Może jednak, no kupi pani.
Przyjdź innym razem.
Po chwili znów zapukano do drzwi.
Szanowna pani, proszę o kawałek chociażby suchego chleba. A może pozwoliłaby pani na chwilę odpocząć na schodach swojego domu?
O nie, zostawcie mnie w spokoju. Oczekuję Boga i proszę, odejdź z moich schodów.
Dzień mijał, godzina po godzinie. Nadszedł wieczór i Bóg nie pokazał się. Staruszka była głęboko rozczarowana, siadła znużona przy stole i usłyszała wtedy głos.
Dziś trzykrotnie przyszedłem cię odwiedzić i po trzykroć nie przyjęłaś mnie. Nie przyjęłaś.
Bóg się rodzi, moc dróg leje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Była noc, gwiazdy jasno świeciły, ludzie w Betlejem już spali, ale oto za miastem, w maleńkiej stajence, czuwa Maryja z Józefem. Jakże wielka była ich radość i zdziwienie nad miłością Boga, który dał swojego Syna.
Matuchna Najświętsza Dzieciątko piastuje, przy niej Józef Święty, on go pielęgnuje. Powitajmy dziecię razem z pasterzami. Oddajmy mu pokłon razem z bydlątkami.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie, więc narodziłeś się, dziecię, w stajni, ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli to biedne Adama plemię.
Było miejsca dla Ciebie w Betlejem żadnej gospodzie,
I narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czata niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Nie było miejsca, więc czemu Tyś przyszedł, choć ludzie nie chcieli? Nie lepiej było Ci w niebie, gdzie Cię wielbili anieli? W niebie miał Jezus swe szczęście. Nic Ci nie było potrzebne. Czemuś więc szedł na ziemię, w noc ciemną, daleko od nieba? Czemuś Jezu pozwolił na żłobu opuszczenie? Czemuś Jezu dał się tak poniżyć?
By przynieść światu zbawienie, a ludzie ciągle nie wiedzą, gdzie szukać szczęścia należy. Nie wiedzą, że szczęście tak blisko, w żłobku ubogim, tu leży. Nie wiedzą, że Bóg choć maleńki jest w naszych sercach wielki.
Lulejże mi, lulej, we wszechświecie całym. Tyś jest moim królem, mój syneczku mały. Ciebie ja okryję, ciebie ja nakarmię, nim świąteczna nocka cały świat ogarnie. Lulila, pięknie gra, fujareczka, fujareczka, pięknie gra, lulila, dla mego syneczka. Uśnijże mi, dziecię, już oczkami swymi, śni o całym świecie, śni ty o tej ziemi. By to była ziemia spokojna i mądra, ziemia sprawiedliwa, wszystkim ludziom szczodra. Lulila, pięknie gra, Fujareczka, fujareczka, pięknie gra, lulila dla mego syneczka.
Kiedy rodzi się Bóg, niech w twoim domu, niech w tobie nie będzie zimniej niż w tamtej stajence. Betlejem jest blisko, jest na odległość ludzkiego serca, na odległość otwartych szeroko ramion, na odległość dłoni otwartej. Betlejem jest blisko, każdego dnia możesz tam dojść.
Kiedy zasiądziesz do stołu w ten najpiękniejszy wieczór w roku, wieczór narodzin Syna Bożego, kolędy, płatków śniegu, ciepła i spokoju, pomyśl o człowieku, który jest na odległość twojej myśli. Zanuć pieśń o Bożym Narodzeniu z człowiekiem na odległość twojego głosu.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tym, co nie warci kochania. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Naucz nas wszystkich, Boże, miłości, obyśmy do niej dorośli. Wspomagaj i wymnóż nam w wiarze, byśmy w tej drodze wytrwali. Naucz nas chlebem się dzielić, by nikt nie łaknął na ziemi. Naucz przebaczać i przebacz, pomóż nam bliźnich zrozumieć. Ukochany Boże, coś przybrał postać dziecka, zechcie już na zawsze pośród nas zamieszkać.
Codziennie każdy z nas jest świadkiem Bożego Narodzenia. Na ołtarzu przychodzi i staje wśród nas to samo dziecię, Jezus. Wyjdźcie Mu na spotkanie, niechaj dokona się Boże Narodzenie. Kiedy rodzi się Bóg, niech w tobie nie będzie serca zimnego, głuchego. Otwórz je i miłością, czułością i delikatnością. Powiedz: kocham Cię, Jezu.
Dziś gwiazdy blask, świąteczny czas, a my z przyzwyczajenia, zamiast jasnością cieszyć się, pędzimy w stronę cienia. Odrzućmy w dal smutki i żal i strach, co nas krępuje, pozwólmy światłu działać w nas, niech radość w nas zbuduje.
Nie bójmy się, radujmy się. To światło jest miłością. Świąteczny czas, tej gwiazdy blask. Darzy nas Bożą mądrością. Ludzkości padnij na kolana. Powitać swego Zbawcę Pana. On się daje dzisiaj cały, a ty nie skąp mu czci i chwały.
Gdy jesteś przy mnie blisko, wciąż czekam na twój gest. Wszystko to, co rani, odeszło szybko gdzieś. Skończyć nasze spory, odrzucić wrogość w nas. Nie warto tracić serca, od jutra święta masz. Nie mogę się doczekać, gdy wreszcie znajdę czas. Zostawię swą codzienność, zatrzymam dla nas czas. To już święta, To magiczny nadszedł czas. To już święta, to już święta, setki życzeń Maria ma. Warto kochać, warto wierzyć, bo nadchodzą lepsze dni. Spójrz na niebo, zacznij marzyć, dawaj miłość, sercem żyj. Sercem żyj. Tak trudno się dogadać, spędzić razem czas wiernym ideałom, choć w świecie jest ich brak. Znowu jak co roku zatrzymał się nam czas, wróciła we mnie wiara, że święta będą trwać. Odnajdę wreszcie święta, o jakich marzę snach. Rodzinne, ciepłe nasze dzieciaki, szczęście dać. To już święta, to już święta, to magiczny nadszedł czas. To już święta, to już święta, setki życzeń Maria ma. Warto kochać, warto wierzyć, bo nadchodzą lepsze dni. Spójrz na niebo, zacznij marzyć, dawaj miłość, sercem żyj.
To już święta u nas w szkole, każdy śpiewa tak jak umie. Dzisiaj hit swój zaczynamy i o świętach zaśpiewamy. Jedną rzecz chcę wam powiedzieć, trudne czasy mamy w świecie.
Tu są spory, strach i wojny, świat już nie jest tak spokojny. Lecz pamiętaj, że te święta nie są po to, aby jeść. Pomóż biednym, chorym, słabym i niech zacznie święto chcieć.
To już święta, to już święta, to magiczny nadszedł czas. To już święta, to już święta, setki życzeń Maria ma. Warto kochać, warto wierzyć, bo nadchodzą lepsze dni. Spójrz na niebo, zacznij marzyć, dawaj miłość, sercem żyj. Sercem żyj.
Dzisiaj byliśmy w nieco zmienionym, ale też okrojonym składzie. Chórek był okrojony o kilka osób. Normalnie jest nas więcej. Aktorzy również, niektórzy się na dzisiejszy... Mikrofon nie działa, dziękuję. Aktorzy na chwilę obecną też byli w nieco zmienionym składzie, ale myślę, że Wam się podobało. My również życzymy Wam wesołych świąt i mamy nadzieję, że spotkamy się jeszcze w podobnym składzie na innym występie.
Weź, idź, idź. Gdzie będziecie?
Proszę pani! Proszę pani! Dobrze, dobrze.
Ale
Ale
Co tam?
Dobrze, możecie to złożyć w jakiś taki
Jesteście wszyscy dzisiaj młodzi. A byście nam pomogli z tym?
Aha,
To dlatego przyszedł
No wiem. O! A zamykamy. Jamal, podaj moją torbę. Torba!
Dobrze.